W tym odcinku Domu na Plusie opowiemy Ci o postępach budowy osiedla domów pasywnych Pless Park w Pszczynie. Będzie też co nieco o technologii IZODOM, czyli specjalnych klockach do budowy betonowych domów energooszczędnych i pasywnych. Będziemy je między innymi testować za pomocą młotka. Zapraszamy.
Dzisiaj mija dokładnie miesiąc, od kiedy przyjechała do nas płyta fundamentowa. Zdążyliśmy w ciągu tego miesiąca ją ułożyć, zazbroić, zalać i przygotować do zalania ściany parteru. Więc można powiedzieć, że mamy parter gotowy, a w zasadzie w poniedziałek będziemy mieć ten parter gotowy. Dlaczego zdecydowaliśmy się na IZODOM i dlaczego IZODOM jest tak fajny? Dlatego, że to jest łatwa, szybka budowa, a przede wszystkim bardzo ciepła. Gdziekolwiek byśmy tutaj w tej ścianie nie zamontowali tych okien czy drzwi, to jest ciepły montaż, bo już jest zawsze montowany izolacji termicznej. Ściany przed zalaniem podpiera się specjalnymi podporami, tak żeby móc je usztywnić, wypoziomować i przygotować do zalania, tak żeby nic się nie wydarzyło podczas zalewania betonu, tak żeby te ściany były proste, wytrzymałe w konstrukcji swojej po związaniu betonu. Cały budynek jest w standardzie passive, to znaczy, że wszędzie tutaj mamy minimum dwadzieścia pięć centymetrów styropianu o przenikalności cieplnej zero przecinek dziesięć. Zarówno płyta fundamentowa z izodomu ma przenikalność zero przecinek dziesięć i grubość dwudziestu pięciu centymetrów po całym obwodzie, jak i płyta denna, tak i obrzeża, i bezpośrednio łączą się zamkami ze ścianami. Nie ma tu nigdzie mostków termicznych, nie mogą wystąpić ze względu na całą technologię IZODOM i konstrukcję budynku. Dzisiaj na tapetę bierzemy system I C F, e, polskiego producenta IZODOM dwa tysiące z Duńskiej Woli. Ten element o grubości dwudziestu pięciu centymetrów, rdzeniu betonowym stanowiącym konstrukcję każdego budynku o grubości piętnastu centymetrów i kolejne pięć centymetrów styropianu, razem tworzące szalunek dla tych piętnastu centymetrów betonu. Bardzo szybka budowa, jak z klocków Lego, składana jeden do drugiego bez użycia kleju, bez użycia pianki. Szybko, sprawnie, a przede wszystkim dokładnie z pominięciem wszelkiego rodzaju błędów. Postawicie w ten sposób każdy budynek odporny na szkody górnicze, na trzęsienia ziemi, na podmuchy wiatru, żelbetowy, ciepły budynek w technologii pasywnej, bo przenikalność cieplna tego elementu już wykończonego z betonem to zaledwie zero przecinek dziesięć.
Izolacja termiczna tego budynku to zero przecinek dziesięć. A przypomnę Wam tylko, że przenikalność cieplna przegrody budynku pasywnego to zero przecinek piętnaście, więc ta ściana wyprzedza jeszcze wymagania budynku pasywnego. IZODOM jest wykonany ze styropianu, ale jednocześnie nie ze styropianu. Struktura tego styropianu jest zupełnie inna niż styropianu fasadowego. A więc elementy kulki styropianu tutaj mamy dużo większe w ele-, w elementach, y, typowych, y, płyt, y, elewacyjnych. Natomiast w izodomie te, te pory są dużo mniejsze, przez co lepsza jest termika tego budynku. E, wytrzymałość na młotek takiego elementu również jest inna. Oczywiście młotkiem zrobimy dziurę, natomiast zobaczcie, co dzieje się ze styropianem tradycyjnym. Element izodomu w standardzie passive i styropian elewacyjny. E, różnica jest widoczna gołym okiem, jeśli chodzi o kuleczki styropianu, bo IZODOM jest zrobiony ze styropianu, a jednocześnie innej konsystencji tego styropianu. E, kulki styropianowe są w izodomie dużo mniejsze niż w, e, styropianie elewacyjnym, przez co te elementy izodomowskie są, mają lepszą termikę budynku i są wytrzymalsze na wszelkiego typu uszkodzenia. Zrobimy mały test palcem. Tutaj nie jestem w stanie wbić palca, natomiast do styropianu elewacyjnego wsadzę go cały. Wow! Ściana w standardzie pasywnym IZODOM ma czterdzieści pięć centymetrów grubości, składa się z dwudziestu pięciu centymetrów styropianu, piętnastu centymetrów konstrukcji nośnej żelbetowej i pięciu centymetrów styropianu od środka. I od razu Wam odpowiem, taki dom, bo takie, e, komentarze pewnie się pojawią, że ze względu na to, że styropian mamy też w środku, to będzie termos. To nie będzie żaden termos. W tych domach montujemy rekuperację. Ściana międzylokalowa w budynkach, które budujemy w Pszczynie, wykonana z silki marki Xella, a więc oryginalna silka o najlepszych parametrach akustycznych. Gwarantuję to, że sąsiad po drugiej stronie nie będzie nas słyszał.